Pomaganie to jedna z tych wyjątkowych chwil w życiu, która daje ludziom nadzieję, wsparcie i przede wszystkim poczucie, że nie jest się samemu. Właśnie z takiego założenia wychodzą osoby związane z Goślińskim Bankiem Żywności, któremu przyświeca hasło „Każdy jest ważny”.
Każdy jest ważny, dlatego że to wynika jakby z naszego działania, z takiej naszej wewnętrznej konstytucji, że każdy jest ważny, bez względu na to, czy komuś się lepiej powodzi w życiu, czy miał jakiś kłopot, czy jest z biedniejszej rodziny, niekoniecznie jest biedny, ale, ale też ktoś, kto, kto może jest ubogi, który aktualnie ma gorszą sytuację życiową. Każdy dla nas jest ważny, my tutaj nikogo nie selekcjonujemy.
Goślińskie Stowarzyszenie Każdy jest Ważny działa w porozumieniu i partnerstwie z Pilskim Bankiem Żywności, który powstał jako jeden z pierwszych w Polsce. Główną ideą banku jest to, aby nie marnotrawić jedzenia, pozyskiwać je na przykład ze sklepów wielkopowierzchniowych i przekazywać potrzebującym. Tak właśnie robi Stowarzyszenie Każdy jest Ważny, jednak to nie wszystko, czym się ono zajmuje.
W ramach Banku Żywności prowadzimy kilka projektów. Pierwszy to jest codzienna zbiórka żywności ze sklepów wielkopowierzchniowych. I to jest żywność o krótkim terminie ważności. Z terenu trzech gmin, Murowanej Gośliny, Czerwonaka i Suchego Lasu zbieramy tą żywność, odbieramy i przekazujemy do osób, które są w trudnej sytuacji życiowej. Kolejnym projektem to jest program operacyjny Pomoc Żywnościowa dwa czternaście dwa dwadzieścia. To jest żywność o długim terminie ważności dla osób, które mają niski dochód i są kwalifikowane przez Ośrodek Pomocy Społecznej. I kolejnym projektem to jest takie okazjonalne świąteczne zbiórki żywności, gdzie jest zaangażowane kilkudziesięcioro młodzieży, sołtysi, władze gminy, Spółdzielnia Mieszkaniowa Zielone Wzgórza i po zebranej żywności organizujemy paczki przedświąteczne, które dystrybuujemy właśnie do osób, które tego wymagają.
I właśnie z tej okazji trzeciego marca w Urzędzie Miasta i Gminy w Murowanej Goślinie odbyło się spotkanie z wolontariuszami i osobami, które wsparły świąteczną akcję zbierania żywności.
Dzisiaj spotkaliśmy się dlatego, że to było podsumowanie świątecznej zbiórki żywności, która odbyła się dwudziestego dziewiątego i trzydziestego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku. Kilkudziesięciu wolontariuszy, młodych ludzi z Murowanej Gośliny, ze szkoły podstawowej numer jeden, ze szkoły podstawowej numer dwa oraz z Młodzieżowej Rady Miejskiej pomagało naszemu stowarzyszeniu Każdy jest Ważny zebrać żywność od mieszkańców, którzy no hojnie tutaj wrzucali poszczególne produkty do koszyków i mogliśmy później pomóc osobom, które tego po prostu potrzebują.
Akcja zakończyła się sukcesem, ponieważ zebrano ponad dwie tony produktów. Było to możliwe właśnie dzięki ogromnej pracy młodych wolontariuszy.
Wolontariat to jest najpiękniejsza twarz społeczności. To są ci, którzy bezinteresownie potrafią ofiarować siebie, dać nie tylko czas, ale też takie mocne przekonanie, że warto pomagać.
Możemy być dumni, że powstał Bank Żywności w Murowanej Goślinie. Ostatnia zbiórka przedświąteczna, gdzie zebrano ponad dwie tony żywności, pokazała, że nie tylko zaangażowanie wolontariuszy i prezesa i zarządu Banku Żywności działającego na terenie Murowanej Gośliny, ale to, że mieszkańcy tak ofiarnie składali żywność, solidaryzowali się z osobami potrzebującymi. To jest piękne, to jest fantastyczne i to jest ten potencjał i kapitał w gminie Murowana Goślina. Jesteśmy z tego dumni.
Podczas spotkania podziękowano zarówno młodym wolontariuszom, jak i wszystkim tym, którzy są zaangażowani w pomoc stowarzyszeniu, a co za tym idzie, potrzebującym mieszkańcom gminy.